Na pierwszy ogień idzie wejście do przejścia podziemnego prowadzącego na perony. Kilka odcinków temu pokazywaliśmy bezsensowną nieckę przed samym przejściem. Od tego czasu wymalowano farbą progi i zamontowano barierki. Jedyna zaleta tego cudacznego rozwiązania to możliwość wybicia sobie zębów potykając się na progu i zarobek firmy, która to wykonała. Pozostawiony do połowy krawężnik ani nie wygląda estetycznie, ani nie podnosi bezpieczeństwa podróżnych. Warto zwrócić uwagę, że pochylenie terenu jest wyraźnie w kierunku parkingu, więc zagrożenie podtopienia nie wchodzi w grę. Wykonanie tego bezsensownego obiektu, znając realia, pochłonęło zapewne kilka, jak nie kilkadziesiąt tysięcy złotych. Swoją drogą, co za geniusz posadził drzewo przed wejściem na ten genialny obiekt. Od kilku tygodni trwa malowanie przejść podziemnych, a wystarczyłoby raz wyłożyć tak jak planowano granitem i byłoby po sprawie. Wystarczyłoby co jakiś czas przelecieć szmatą ściany i po sprawie. A tak za kilka miesięcy kolejne malowanko, bo już obecnie na odświeżanych ścianach pojawia się brud. Ciekawe, jak będzie to wyglądało za kilka miesięcy. Chcąc pokazać, jak jesteśmy traktowani, wybrałem się na przystanek Zdrody Nowe, kilka kilometrów od Łap. Proszę zobaczyć, jak wygląda oddany kilka tygodni temu przystanek. Jakoś nie widać tam optymalizacji. Przejścia podziemne zostały wykonane z granitu. Pieniądze się znalazły. Niestety o Łapy nie ma komu zadbać.
Przenieśmy się na stację w Łapach, a konkretnie na perony, gdzie wybudowano pochylnie, które miały w założeniu ułatwić przemieszczanie się podróżnym z bagażem oraz osobom niepełnosprawnym. Może gdyby nie było to takie wąskie i klaustrofobiczne, to nie byłoby się do czego przyczepić, ale jak w takim tunelu mają się minąć dwie osoby na wózkach, bądź pasażerowie z walizami? Popatrzmy, jak wygląda to udogodnienie z góry. Wąska, długa szczelina, gdzie minąć się można jedynie na nawrotce. Czy w Łapach nie dało się inaczej tego zrobić? W Łapach się nie dało, a na przebudowywanej równolegle stacji w Giżycku wybudowano spoczniki, tak aby można się było tam wyminąć. Jak widać, można zrobić coś z głową. Najlepszym rozwiązaniem w Łapach byłoby zainstalowanie na peronie wind zamiast w tunelu. Tam wystarczyłyby szerokie pochylnie, na które miejsca było pod dostatkiem. Również błędem jest brak zabezpieczenia wejścia do przejścia podziemnego, które można byłoby w przyszłości połączyć z poczekalnią dworca. W zamyśle inwestora podludzie czekający na pociąg w poczekalni, by dostać się na perony, będą musieli wyjść na zewnątrz budynku i przejść do istniejącego wejścia do przejścia podziemnego. Skoro wszystko budują od podstaw, warto by zrobić i takie udogodnienie. O przedłużeniu przejścia do Placu Niepodległości nie wspomnę. Przyjrzyjmy się zadaszeniu nad peronami w Łapach. Na pierwszy plan nasuwa się pytanie, dlaczego konstrukcja kończy się 2 metry przed krawędzią peronową? Skąd pomysł na tak wąskie zadaszenie? Przy zacinających opadach deszczu lub śniegu zadaszenie to będzie kiepsko chroniło podróżnych, chyba że zostało tak pomyślane, aby chroniło głównie tylko wejścia do przejść podziemnych. Dziwne to troszkę, bo na innych stacjach równolegle budowanych zadaszenie pokrywa całą szerokość peronu. Tak jest na stacjach Zakopane, Olsztyn Główny, Warszawa Zachodnia czy oglądany Ełk. Tam się da, a w Łapach już nie.
Przypatrzmy się teraz oznakowaniu na peronie. Kiedyś tablice z nazwą stacji były tak wielkie, aby podróżny przejeżdżający przez stację mógł się zorientować, gdzie przebywa. Teraz ktoś wymyślił przepisy, które mówią, że wystarczy granatowa tabliczka o wysokości 30 cm z 14-centymetrowymi białymi literami. Czy ktoś w ogóle zauważył je na peronie? Także tablice kierunkowe nie do końca spełniają swoją rolę. Według przepisów powinny informować o najbliższym większym mieście z dużą stacją w danym kierunku. Na naszej stacji dostrzegamy tylko dwa kierunki: Białystok i Warszawa. Decydent zapewne nie zauważył, że Łapy są stacją węzłową i jest jeszcze kierunek ostrołęcki. Ponadto najbliższą większą stacją na zachód jest Szepietowo. Gdyby była tablica z kierunkiem Warszawa i Szepietowo, a w przeciwnym Białystok, byłoby ok. Najwyraźniej zadziałała tu też optymalizacja kosztów. Przecież wykonać tablice jednakowe to są znacznie mniejsze koszty niż inne dla każdej stacji. Na peronach mamy także tablice z informacją o numerze peronu, toru i sektorze. No właśnie, po co informacja o sektorach, skoro w zapowiedziach pociągu słyszymy:
Intercity Dąbrowska ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony 16, 15 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 14, 13, 12 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony 11, 10 znajdują się na końcu składu pociągu.
I gdzie ten biedny podróżny ma stanąć na peronie? I zaczyna się matematyka, powiedzmy szósty wagon za lokomotywą, to jakieś 140 metrów. Tylko skąd podróżny ma wiedzieć, gdzie zatrzyma się lokomotywa, aby odmierzyć miejsce zatrzymania się wagonu? Na normalnych stacjach w zapowiedziach informuje się, jaki wagon zatrzyma się w którym sektorze. W Łapach się nie da. A potem wygląda to tak, że pasażerowie latają wzdłuż pociągu i szukają swojego wagonu, niepotrzebnie denerwując się i nierzadko przeszkadzając sobie nawzajem.
Inny przykład bezmyślności projektu to kolejne udogodnienie dla niepełnosprawnych. Można było zamiast płotka odgradzającego peron od torów wybudować pochylnię, która ułatwiłaby przemieszczanie się osób na wózkach i podróżnych z bagażem chcących udać się z peronu na południową stronę miasta. A tak zafundowano kilkusetmetrowe obejście lub męki na schodach. Ostatnim bublem w tym odcinku będą zejścia z peronów do przejścia podziemnego po wschodniej stronie peronów, a właściwie ich oznakowanie. W zejściu z peronu pierwszego zawieszono tablicę z informacją, że wyjście jest tylko w lewo, na ulicę Sikorskiego, natomiast w zejściu z peronu drugiego w ogóle nie ma żadnej tablicy. Gratulacje niedbalstwa, ale jeżeli i tam miałby widnieć kierunek 3 Maja, to może i lepiej, że nie ma niczego.